Kiedyś z braćmi dzieliliśmy się właśnie naszym doświadczeniem powołania i doszliśmy do wniosku, że każdy z nas właściwie przyszedł, czy został dotknięty przez Pana, przez przykład braci. Ja nie wiem, jak tak konkretnie, czy tak dosłownie zostałem dotknięty właśnie w ten dzień męczeństwa, męczenników w Peru, 9 sierpnia 1990 roku. Pamiętam to jak dziś ten dzień. Wieczorem kiedyś oglądaliśmy z rodzicami wiadomości, ponieważ mieszkaliśmy blisko polskiej granicy, dlatego była możliwość odbierania polskiej telewizji. Usłyszeliśmy właśnie o morderstwie w Peru, w Pariacoto, dwóch polskich misjonarzy. Pamiętam, że to bardzo tak głęboko dotknęło nas wszystkich. No i to tak bardzo głęboko jakby zostało w moim sercu i długo nie mogłem jakoś zrozumieć, jak można zabić zakonnika, za co taki zakonnik mógł komuś zrobić, że właśnie aż taką musiał ponieść karę. Później, gdy mój starszy brat wstąpił do zakonu, przyjechałem go kiedyś odwiedzić i zobaczyłem, że właśnie fotografie tych dwóch misjonarzy wiszą w rozmównicy i to mi jeszcze bardziej jakby tak przypomniało te wydarzenia z 1991 roku. I pamiętam, że wtedy we mnie się zapaliło właśnie takie wielkie pragnienie i zacząłem powoli jakby rozeznawać i szukać tego powołania. No i skończyło się tym, że w 1995 roku, czyli 4 lata po męczeńskiej śmierci męczenników, zapukałem do furty Franciszkanów i zostałem przyjęty do zakonu. Po dziś dzień właściwie czuję taką wielką sympatię i też takie wielkie zainteresowanie życiem tych braci. Często właśnie czy przez modlitwę, czy jakąś taką duchową więź czuję też taką pomoc braci i bardzo często dla mnie są właśnie przykładem, jak być dzisiaj misjonarzem, chociaż nie udałem się do Ameryki Łacińskiej czy do Peru. Zostałem w swoim kraju, w swoim narodzie, ale bardzo często właśnie tą ich gorliwość, ten zapał staram się wprowadzać tam, gdzie jestem, tam, gdzie posługuję.